Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Ada, Terapeutka Duszy i zapraszam wszystkie osoby, które urodzone są w znaku byka. Dla Was, drogie byki, zajrzę do kart Tarota oraz kart wyroczni, żeby dowiedzieć się, czego możecie spodziewać się po wrześniu, po wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdą osobą będzie rezonować, nie wszystko będzie się zgadzać, nie wszystko musi przyjść. Weźcie tylko to, co wydaje Wam się w jakiś sposób znajome, co pasuje do Waszej sytuacji, a resztę po prostu zostawcie. I zobaczymy na początek. Oczywiście czytanie jest dla wszystkich, dla ogólnego dobra, wszystkich oglądających. I na początek zobaczymy, w jakiej ogólnej energii będziecie, drogie byki, we wrześniu. Dwójka kielichów, dziewiątka mieczy oraz paź kielichów. Za chwilkę omówię, o czym mówią te karty, ale najpierw jeszcze zobaczymy, co więcej byki mają na wrzesień wiedzieć. Karta głupca, czyli bardzo ciekawe. Ósemka mieczy. Coś do Was, byczki, idzie i to może mieć związek czwórka y, buław. To może mieć związek z tym, że rozpoczyna się wkrótce, bo dwudziestego pierwszego września nowy rok numerologiczny, y, który ma wibrację jeden i rozpoczyna cały dziewięcioletni cykl y, numerologiczny. Kto jest zainteresowany, to zachęcam do zaglądania na mój fanpage na Facebooku albo po prostu poczytanie w internecie. Jest pełno informacji na ten temat, można się doszkolić, że tak powiem. Zobaczymy, co jeszcze byki na wrzesień mają wiedzieć, o czym mają wiedzieć, jakie energie, jakie potencjały do byków mogą przyjść we wrześniu. A ja za chwileczkę będę Wam wszystko tłumaczyć. Jak na razie tutaj nie ma żadnego dziewiątka kielichów, to jest powtórzona karta A nie, nie jest powtórzona, przepraszam. Nie ma na razie żadnej karty z waszego żywiołu, czyli z żywiołu ziemi. Jest za to bardzo miłośnie. Jest trochę też, tak powiedziałabym, no, nad czym jest się zastanawiać. I tutaj na koniec mamy piątkę buław. Drogie byki, wy jesteście takim znakiem, który mm, lubi wygodę, lubi też y, zmysłowe różnego rodzaju doznania. A co za tym idzie, wiele byków jest też bardzo takich podatnych na uczucia. I o tych uczuciach tutaj sporo jest powiedziane w tym ogólnym rozkładzie. Pamiętajcie, tylko jeszcze raz zaznaczam, że to jest ogólny horoskop i nie, nie do każdej osoby musi tutaj to wszystko pasować. Ale o tych emocjach i takich emocjach bardzo pozytywnych tutaj jest mowa, więc to jest pierwsza dobra wiadomość dla byków na wrzesień, że będzie dobrze. Mimo tego, że mogą być gorsze momenty, jak to w życiu bywa, to jednak ogólnie będzie dobrze. Będziecie zadowolone, drogie byki, czyli te wasze potrzeby właśnie być może też dotyczące zaspokajania potrzeb różnych zmysłów będą zaspokajane. I mamy tutaj tak, mamy tutaj dwójkę kielichów i pazia kielichów z dworu kielichów, czyli te karty, które mówią o emocjach, o uczuciach, o tym, jak wy się możecie czuć ogólnie we wrześniu. I jest też dziewiątka mieczy. Ta dziewiątka mieczy, jak widzicie, ona tutaj pokazuje kobietę, która zamartwia się, ale te myśli, które jakby stanowią sens tego zamartwiania się, te czarne jakieś ptaszyska, być może kruki, one ulatują w powietrze, bo tutaj ten jeden ptak jest taki jakby zupełnie inny, tak jakby dusza tego ptaka. Czyli jeżeli czymś się martwicie, drogie byki, to wrzesień jest takim miesiącem, w którym właśnie te różne zmartwienia odlecą w siną dal i to jest ta pierwsza dobra dla Was wiadomość. Druga dobra wiadomość jest taka, że właśnie wejdziecie w bardzo fajną energię pazia kielichów, czyli poczujecie ulgę, krótko mówiąc, że skoro Te jakieś zmartwienia, te jakieś zastanawiania się nad czymś, siedzenie w głowie i międlenie jakiegoś tematu, to już będzie przeszłością, może być dla Was przeszłością, o ile oczywiście nad tym popracujesz, drogi byku, bo to nie jest tak, że samo do Ciebie przyjdzie. Trzeba umieć mówić stop takim różnym myślom, które chcą Tobą zawładnąć, ale jeżeli to będziesz umieć, albo już jeżeli umiesz, to tutaj idzie do Ciebie bardzo mm, fajna energia, bardzo pozytywna, taka wręcz powiedziałabym beztroska energia pazia kielichów i możliwe, że mm, jakaś osoba będzie z Tobą ręka w rękę we wrześniu robiła różne rzeczy, będzie z Tobą szła ręka w rękę, albo Ty zdecydujesz się na to, żeby jednak z kimś być, z kimś być może współpracować, być może przybliżyć się w relacji rodzinnej, w relacji przyjacielskiej albo w relacji miłosnej do kogoś. To jest tak ogólnie, jeżeli chodzi o wrzesień, czyli trochę zmartwień, ale one nie są groźne. Jeżeli nad nimi popracujesz, to one ulecą i generalnie będziesz, jak to się mówi, będziesz pan, panie byku, zadowolony. Taką dominującą energią, od której tutaj się w ogóle zaczyna, to jest energia głupca. I ten głupiec to jest taka karta z tej części tarota, która mówi o pewnych procesach, które do ciebie idą. Zatem właśnie ten wrzesień to może być ten, ta część roku, która dla ciebie, byku, będzie nowym początkiem, zgodnie być może z tą wibracją jedynki roku numerologicznego, a może dlatego, że podejmiesz decyzję o tym, żeby właśnie bardziej dbać o swoje emocje i mniej zamartwiać się, jeżeli masz do tego skłonność. O tym zamartwianiu się tutaj jeszcze jest mowa dalej, bo tutaj jest ósemka mieczy, ale spójrz, akurat w tej talii bardzo pięknie jest to pokazane, że to, co ty widzisz w lustrze jako y, uwięzienie w tej klatce mentalnej tych czarnych myśli, to w ogóle nie odzwierciedla tego, jaką osobą jesteś, ani w jakiej sytuacji jesteś. To jest po prostu krzywe zwierciadło twojego umysłu i zadbaj o to we wrześniu, Po nowemu, całkiem po nowemu, drogi byku, żeby się po prostu zwyczajnie przestać zamartwiać, bo z reguły dziewięćdziesiąt pięć, nawet niektórzy mówią, że więcej procent z tego, nad czym my się zastanawiamy i czym się zamartwiamy, w ogóle do nas nie przychodzi. Także szkoda po prostu Twojej energii. A to, co do Ciebie tutaj idzie we wrześniu, to jest bardzo piękna energia króla kielichów. Zatem niektóre byki właśnie mogą podjąć decyzję o tym, że zbliżą się do kogoś uczuciowo. Jakaś wasza relacja uczuciowa może się zacieśnić. Może jeżeli jesteś kobietą, yy, która jest w jakiejś relacji, to być może w relacji z mężczyzną, to być może ten mężczyzna tobie wyzna miłość, a jeżeli ty jesteś y, słuchaczu, widzu, y, tym mężczyzną, który jest gdzieś w jakiejś relacji partnerskiej, to być może ty zechcesz, drogi byku, wyznać komuś miłość. I ogólnie tutaj ta energia dziewiątki kielichów mówi o po prostu o szczęściu, o tym, że tu jest naprawdę fajnie. Tak jak ten paź kielichów, który tutaj jest tak śmiesznie pokazany, on de facto mówi właśnie o tej beztrosce, o tym, że nie ma się właśnie czym zamartwiać, nie ma się czym martwić. Wrzesień będzie dla ciebie, byku, bardzo pozytywny. Mało tego, ty tutaj, jeżeli jesteś takim bykiem, który na przykład rywalizuje z kimś o, o jakieś na przykład, nie wiem, stanowisko, jeżeli taką, takim filarem życia, na którym tobie zależy, to nie są uczucia, tylko powiedzmy sprawy zawodowe, czy sprawy materialne, czy sprawy finansowe, to ta karta może mówić o tym, że pomyślnie przejdziesz, dajmy na to, proces rekrutacji, jeżeli to dotyczy spraw zawodowych. A jeżeli na przykład rywalizujesz o jakiegoś mężczyznę czy jakąś kobietę, no to właśnie tutaj przychodzi do ciebie to spełnienie i to szczęście, że ta rywalizacja, czy też to ścieranie się z innymi osobami przyniesie tobie zwycięstwo i ty będziesz świętować. Dla niektórych z was, dla tych, którzy już szczególnie jakoś są jakby w, tej, w tych relacjach bliskich, partnerskich, miłosnych, jakby daleko już posunięci, można tak powiedzieć. Tutaj we wrześniu może przyjść do Was też taka sytuacja, że ktoś zdecyduje się na wspólne zamieszkanie, a dla niektórych z Was nawet to mogą być zaręczyny, czy podjęcie decyzji o ślubie, czy o po prostu byciu razem już na stałe. Także te energie, które tutaj się pokazały, są dla Ciebie, byku, bardzo, bardzo pozytywne. I pamiętaj o tym, że głupiec rozpoczyna, nie tylko rozpoczyna pewien, pewien etap w Twoim życiu, ale głupiec też y, ma wiele wspólnego z paziem kielichów. Jest nastawiony pozytywnie do życia. Y, nie patrzy na jakiegoś rodzaju zagrożenia, bo ich po prostu nie dostrzega. Nie waha się zaryzykować, bo wie o tym, że wszechświat mu sprzyja. Przynajmniej takie ma przekonanie na ten temat. I oczywistym jest, że w życiu bywają lepsze i gorsze momenty. Czasami sami o sobie źle myślimy, czasami płaczemy w poduszkę, czasami po prostu nie możemy zasnąć z powodu jakichś trosk. To wszystko jest prawdą. Natomiast chodzi o to, żebyś, byku, szczególnie w tym miesiącu, we wrześniu, dbał i dbała o to, żeby być jak najczęściej w tych wysokich wibracjach zadowolenia, szczęścia, bo to, co, czym wibrujesz, to to przyciągasz i przyciągniesz tego więcej i więcej, czego ja oczywiście Tobie z całego serca życzę. I zapytam też dla Ciebie o radę albo przesłanie od kart wyroczni na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczymy, co karty wyroczni jeszcze mogą Tobie podpowiedzieć, drogi byku. Na co może powinieneś zwrócić uwagę we wrześniu. O czym jeszcze byk powinien wiedzieć. Rada, przesłanie dla byka na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co ty, byku, jeszcze masz tutaj wiedzieć?
No właśnie, tutaj masz, masz, oj, bardzo, tu jest spójny przekaz. <laughs> Spójny przekaz masz y, od kart wyroczni y, z tym, o czym tutaj mówi tarot. Twoja dusza się po prostu uleczy. I możliwe, że niektóre byki y, do tej pory przez ostatnie nawet nie tylko tygodnie, ale miesiące miały jakoś pod górkę. I ta dusza bardzo, że tak powiem, bolała nad różnymi sprawami. Ta dusza czuła się duszą uwięzioną w pułapce myśli, trudnych myśli negatywnych. A tutaj przychodzi do ciebie oczyszczenie z tego wszystkiego, co właśnie czuła ta twoja dusza, z, z tych negatywów. I tutaj już wschodzi ten księżyc po to, żeby oświetlić tę ciemność, z której twoja dusza wychodzi, ale nie tylko dusza, nie tylko te uczucia, o których tutaj jest bardzo dużo, jak widzisz, mowy, że te emocje, one mogą być bardzo, bardzo pozytywne dla ciebie od września, tak to nazwijmy, ale również twoje myślenie może się zmienić. Tylko pamiętaj, jeszcze raz powtarzam, same karty, same energie, one niczego nie zmienią, nawet jeżeli się pojawi ku temu możliwość. Pamiętaj o tym, że karty tylko pokazują różnego rodzaju możliwości, procesy, yy, są pewnymi sygnałami, a całą pracę do wykonania masz niestety ty, drogi byku. Ale to uwolnienie z tych negatywnych myśli też może do ciebie przyjść, jeżeli nauczy, nauczysz się nad nimi panować i mówić im po prostu stop. Tego tobie życzę i serdecznie cię pozdrawiam.